Co dalej z mangą Dnangel? Jeżeli czekasz na kontynuację starego wydania, tak jak to było obiecane, bo masz tą piętnastkę, która wyszła kiedyś i się wahasz, czy postawić na nową oprawę, no to muszę Cię troszeczkę zasmucić. Ale spokojnie, jest wyjście z tej sytuacji. Fakt. Było wspominane, że jeżeli polskie wydanie, te nowe, dogoni wydarzenia wyżej 15 tomu, czyli tak jak wydawanie się u nas zakończyło, będzie możliwość nabycia w tym małym kieszonkowym formacie kontynuacji od 16 do 20 tomu. Natomiast w tym momencie jeszcze jest ostatni dzwonek, żeby zgłosić się na preorder, czyli na gwarantowaną twardą oprawę i dodatki, jeżeli chodzi o tom ósmy, później dziewiątka, dziesiątka i kończymy przygody, ale jednak ten mały format wymaga więcej akceptacji, więcej pracy i on po prostu ma poślizg. Ale to nie jest tak, że on u nas się nie pojawi. Zgodnie z obietnicą on się ma pojawić. Jeżeli będzie już dostępny, to oczywiście dam Wam znać. Natomiast w tym samym czasie, jak tutaj ten tom ósmy i dziewiąty. Wydawnictwo taką oficjalną informację podało nam u siebie właśnie w poście na fejsie. Polecam ich obserwować, żeby być na bieżąco co, kiedy i do kiedy, jeżeli chodzi o preordery. I dajcie mi znać, czy mieliście już styczność z tą cudowną serią, a nowe wydanie to jest po prostu, zobaczcie, miodzio na oczy. Miłego dnia Wam życzę. Cześć!